Siema! Wczoraj mieliśmy przerwę od turnieju kandydatów, dlatego w dzisiejszym filmie pokażę wam partię, gdzie udało mi się pokonać prawdziwą legendę szachów, a mianowicie Aleksieja Shirowa. Mierzyłem się z nim na turnieju internetowym Titled Tuesday, miało to miejsce równy tydzień temu. No i Aleksiej Shirow to jest osoba, którą być może jeżeli interesujecie się szachami dwa trzy lata, to może nawet o niej nie słyszeliście, natomiast takie osoby jak ja wychowywały się po prostu na jego partiach, ponieważ jest to zawodnik, który mierzył się jak równy z równym z Garim Kasparowem, z Vishim Anandem i z tego typu zawodnikami. Swój pik rankingowy miał około dwa tysiące ósmego roku i wtedy był siódmym zawodnikiem na świecie z rankingiem ponad dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. Brał on udział w turnieju kandydatów, doszedł kiedyś do y, Pucharu Świata, do finału Pucharu Świata, no także wiecie, czołówka światowa. No i gdy zobaczyłem, że z nim gram, no to wiecie, taki mały dreszczyk po moim ciele przeszedł, no bo dla mnie to zawsze będzie legenda. No i zobaczmy, co się stało. Zdecydowałem się zagrać ruch D cztery, nastąpiło D pięć, skoczek C trzy, no i przeciwnik tutaj nie grał przez skoczek F sześć, czyli coś, co wybierają zazwyczaj zawodnicy, tylko zagrał ruch E sześć. No to stwierdziłem, dobra, panie Aleksji, gramy sobie E cztery i przechodzimy do obrony francuskiej, której w sumie od, od strony koloru białego, no to tak znam średnio w zasadzie, ponieważ przeciwnik zagrał skoczek F sześć, ja zagrałem E pięć, skoczek D siedem, F cztery i C pięć. I to jest tak zwany klasyczny wariant. Teoria tutaj jest bardzo mocno rozwinięta. Oczywiście znacie mnie, wiecie, że ja, jeżeli chodzi o teorię debiutów, to tak średnio, natomiast oczywiście coś tam wiedziałem, także zagrałem skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec E trzy, goniec C siedem, hetman D dwa, A sześć. No i tutaj koniec końców zdecydowałem się zbić na C pięć i ustawić hetmana na F dwa. Wiedziałem, że w niektórych wariantach taka idea istnieje, że po prostu wywieramy presję po tej przekątnej. Ten skoczek musi albo odejść, albo zostać obroniony. Przeciwnik zagrał hetman A pięć. No i tutaj zdecydowałem się zagrać ruch, który był, powiedzmy sobie szczerze, trochę kontrowersyjny, ponieważ zagrałem długą roszadę. I to jest fajne, że jakby nie boję się z takimi osobami grać. Oczywiście, czasami jest to, jest to z tyłu głowy, że przeciwnik jest być może lepszy, natomiast teraz już nie mam czegoś takiego, że okej, to byle zamurować, tylko zagrałem agresywnie, ponieważ to dopuszcza przeciwnika do pewnej opcji, a mianowicie skoczek E cztery jest podwójne uderzenie na mojego skoczka, więc ja muszę to zbić, zbić, no i zagrałem skoczek D dwa. No i oczywiście atakuję tego pionka, ale problem jest taki, że przeciwnik bije tego pionka, no i w zasadzie wydaje się, że jest bardzo dużo problemów. Okazuje się, że tych problemów tak na dobrą sprawę nie ma i nawet można zagrać taki brzydki ruch jak skoczek E cztery i teraz po szachu uciekamy królem, oddajemy tego pionka i ta pozycja uznawana jest za lepszą dla białego. Oczywiście nic z tego nie wiedziałem.
Dlatego stwierdziłem, że będę mieć inny plan. Ja tego pionka nie będę bił, ja po prostu zagram na rozwój. Zagrałem goniec C cztery, przeciwnik dał szacha, ja zagrałem skoczek B jeden i pomimo tego, że komputer no, nie lubi mojej pozycji, to ja czułem, że mogą tutaj być szanse, ponieważ ten hetman może kiedyś być złapany. Zauważcie, że on za bardzo pól do po- powrotu nie ma, a ten skoczek fajnie tutaj wszystko kontroluje. Także nastąpiło jeszcze B pięć, goniec B trzy i przeciwnik zagrał ruch skoczek A pięć. No i ja tutaj usiadłem i dość szybko policzyłem, że mogę na przeciwnika zastawić pułapkę, ponieważ zagrałem ruch goniec B sześć. I teraz, jak przeciwnik zrobi sobie roszadę, no to gramy sobie dalej. Bardzo możliwe, że roszada była najlepszym ruchem, wtedy ja bym wyprowadził hetmana, ustawił się na tego pionka. Komputer pokazuje, że czarne mają przewagę, no bo ma pionka więcej, ale z takiej praktycznej, taka praktyczna gra, myślałem, że da mi jakieś szanse. Natomiast przeciwnik po ruchu goniec B sześć bardzo szybko zbił mojego sko- skoczkiem mojego gońca i wpadł w zastawioną moją pułapkę, ponieważ teraz jak odbiję, to nagle ten goniec bardzo mocno mi się przydaje, gdyż kontroluje pole A pięć. I chyba tutaj mniej więcej przeciwnik zorientował się, że jest w opałach, ponieważ zaczął albo w tym ruchu, nie, jeszcze w kolejnym ruchu, zaczął bardzo dużo myśleć, ponieważ ja to, co chcę zrobić, to zagrać tutaj, wyprowadzić swojego skoczka i zdobyć tego hetmana. Tego hetmana, który wydawało się, że jest bardzo aktywny, ja po prostu zdobywam i przeciwnik nie ma co zrobić. Więc ja zagrałem król C dwa, Aleksiej Szyrow zdecydował się zastanowić chyba na minutę, no i zdecydował się dać szacha. Ale tutaj po prostu się zasłaniam i nagle ten hetman jest stracony. Zauważcie, gram z człowiekiem, który jest legendą szachów i on ma trzydzieści sekund, a ja mam dwie minuty i dziesięć sekund. W tym momencie oczywiście serducho zaczęło walić, no bo mam hetmana więcej w tej sytuacji z, no, z gościem, którego, na którego partiach w zasadzie to się wychowywałem. Od, odszedłem sobie królem, zauważcie, że po biciu wieżą trzeba liczyć ruch B cztery. I to jest takie nie do końca e, sensowne, więc odszedłem sobie królem, przeciwnik zrobił po prostu roszadę, no i teraz hetman E trzy. Bardzo fajny ruch, atakuje tego pionka i tego pionka nie ma jak bronić. Przyznam szczerze, że przez chwilę wahałem się, czy na przykład w takiej sytuacji, jak przeciwnik nic nie zrobi, to czy ja będę chciał to bić, bo to otwiera oczywiście gońca. Teraz zauważyłem, że losowo podstawiłem wieżę, ale po jakimkolwiek ruchu zastanowiłbym się, czy chcę to zbić. Natomiast przeciwnik do tego mnie zmusił. Zagrał ruch B cztery, nastąpiło skoczek E cztery, przeciwnik zagrał tak, no i ja stwierdziłem, że skoro mamy przewagę, i to jest też rada dla was, to chcemy wymieniać. Wymieniamy w taki sposób, żeby nie ustąpić za bardzo przeciwnikowi, ale żeby zredukować materiał, bo przeciwnik potencjalnie ma wieżę, dwie wieże i dwa gońce, które mogą być problematyczne. Także skoczek D sześć. Oddałem jednego pionka po to, żeby ustawić króla na E dwa, żeby otworzyć trochę pozycję, ale przede wszystkim po to, że teraz moja druga wieża będzie mogła wejść do gry. Także wieża C osiem, znowu na wymiankę. No i teraz wykorzystałem taką słabość taktyczną, ponieważ po biciu, biciu, co nastąpiło, przeciwnik nie może tego zbić, ponieważ po hetman C siedem odzyskuje jedną figurę. Przeciwnik nie może zagrać tutaj, bo dostaje mata.
Dlatego przeciwnik zagrał wieża C sześć. Ja odchodzę hetmanem, znowu atakuję i znowu nie można tego bić, ponieważ grozi tutaj mat. Także to wszystko widziałem. Możecie też zauważyć, że trochę z czasem zszedłem, bo chciałem tutaj zagrać całkiem, tak powiedzmy, profesjonalnie. Także przeciwnik zagrał H sześć, widziałem, że mogę to zbić, widziałem, że mogę zagrać hetman D siedem i po tym ruchu zagrać hetman D osiem tu i zbić. Natomiast stwierdziłem, że po hetman D siedem nie widziałem, co zrobić po ruchu wieża C dwa. W sensie wydawało mi się, że będą jakieś duże, zadymiarskie rzeczy. Także zagrałem na spokojnie. Goniec D cztery, żeby ten goniec sobie wrócił. Nastąpiło A pięć, odszedłem sobie królem, żeby mój król był bezpieczny. To też jest dla was rada. Jak widzicie, że są różnobarwne gońce, to chcemy ustawić figury na polach koloru czarnego, jak on ma białopolowego gońca. Nastąpiło wieża D sześć, więc się rozwiązałem, F sześć, no i ustabilizowałem. Wszystkie pionki są na czarnych polach, więc ten goniec jest bezużyteczny. Przeciwnik podprowadził króla, ja zagrałem goniec C pięć, przeciwnik wrócił sobie wieżą, goniec B sześć, goniec C sześć. No i teraz bardzo fajny manewr i okazuje się, że jest to najlepszy ruch w pozycji, a mianowicie muszę uaktywnić hetmana. Bo w innym przypadku, co z tego, że ja mam hetmana więcej, skoro przeciwnik ma aktywną wieżę? Muszę go uaktywnić. Jak go uaktywnić? Ruchem do tyłu. Hetman C jeden i teraz jak przeciwnik spróbuje to pobronić, to mam nawet taki ruch i po prostu zdobywam gońca. Także goniec musiał odejść, ale teraz mogłem dać szacha, król G sześć, wróciłem gońcem, żeby znowu nie było jakichś problemów. I teraz to, co będę chciał zrobić, to albo zainkasować te pionki, albo w jakiś sposób dokonać takich wymian, żeby wygrać w końcówce. No i okazało się, że druga opcja u mnie zwyciężyła, ponieważ przeciwnik zagrał hetman D trzy i oczywiście mogłem to zbić, mogłem zdecydować się na związanie, natomiast ja najpierw zagrałem ruch G cztery i jak przeciwnik zbił, to była moja taka mini pułapka zastawiona na przeciwnika, ponieważ teraz mogę dać szacha, przeciwnik, żeby nie stracić tej wieży, musi się zasłonić, ale teraz po prostu podchodzę królem. Przeciwnik ma związaną wieżę, nie bardzo ma co zrobić, zagrał jeszcze B trzy, ale tutaj bardzo szybko policzyłem, że po biciu, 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 ta końcówka jest dla mnie wygrana, ponieważ przeciwnik nie ma jak bardzo szybko awansować tych pionków. Nie ma jak też mi tych pionków powybijać, a to, co ja chcę zrobić, to podejść tutaj, zbić, zbić i zapuszować swojego pionka. I tak też ta partia się potoczyła, nastąpiło H pięć, G pięć, łubu dubu, łubu dubu. No i w pewnym momencie ustabilizowałem pozycję mojego gońca na C trzy. Ten goniec tutaj wywiera presję, nastąpiło G sześć, zbiłem król C cztery, ale po ruchu król A trzy mój przeciwnik po prostu się poddał, ponieważ on w tym momencie nie ma żadnego ruchu. Jeżeli ruszy się pionkiem, ja to zbiję. Jak się ruszy tym pionkiem, to ja po prostu za, tego pionka zapcham, a jak odejdzie gdziekolwiek królem, to ja po prostu to zbiję i nawet w takiej sytuacji prawdopodobnie mógłbym nawet tutaj zbić, ale oczywiście nie muszę tego robić, mogę też swojego pionka zapchać. Także w taki sposób wygrałem z Aleksiejem Shirowem. No i to jest chyba takie jedno z fajniejszych zwycięstw w moim życiu, No i to też fajne jest w Chess kropka comie, że taki bambik jak ja, tylko dlatego, że ma tytuł międzynarodowy, może regularnie grać z tak dobrymi zawodnikami. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeżeli będzie się coś działo w turnieju kandydatów, to oczywiście jutro pojawi się takie małe podsumowanie. Także zostawcie suba, będzie mi bardzo miło, a tymczasem ja się z wami żegnam, także elo.